Dzień dobry, nazywam się Lena Szyriajewa i witam wszystkich na moim kanale. Stęskniłam się za wami, moi drodzy, i myślę o was, i niedobrze mi się robi, jak pomyślę, że mam subskrybentów mojego kanału i może ci ludzie czekają na jakieś wideo ode mnie, przeważnie teraz, żeby odłączyć się od przykrych informacji, które odbieramy z mediów. Wiem, że każdy przeżywa to na swój sposób. Ja też przeżywam bardzo. Mam swoją opinię na tą sytuację, która, na tą sytuację, którą wypadło nam przeżywać. Ale mój kanał nie jest polityczny, a rękodzielniczy i dlatego nie będziemy gadać o tych sprawach. Weny nie mam nadal, oczywiście, ale muszę coś robić rękami, żeby jakoś odprężyć, odłączyć się od tego wszystkiego. I robiłam takie, zrobiłam takie bransoletki, po prostu robiłam mechanicznie, siedziałam i dłubałam igłą, żeby jakoś, no mówię, od, odseparować się od tych wiadomości. I zrobiłam takie dwie oto bransoleteczki ściegiem petersburskiej, ścieg petersburski i cztery takie bransoletki ściegiem zyg-zag. Jak te ściegi można wykonać, mam na moim kanale w playliście ściegi. I zostawię oprócz tego jeszcze, żeby tam może wam nie będzie chciała się już bardzo szukać, to zostawię linki na te filmiki, gdzie pokazywałam, jak robią się te ściegi. Bardzo lubię te ściegi i bardzo lubię te bransoletki. I właśnie oni tak y, cieszą się zainteresowaniem. I tutaj zrobiłam te dwie jednakowe, może trochę innego, innej długości, a tutaj też takie dwie jednakowe, a tutaj trochę zrobiłam takie końcóweczki srebrne, trochę inne. I oni są takie bardzo delikatne, bardzo takie fajne. No kto lubi delikatne, bo niektórzy lubią takie okazałe z koralików grubych. I zrobiłam jeszcze dwie, dwa pierścionki takie, które właśnie już dawno chciałam zrobić. I to jest tak, taki rozmiar duży na taki grubszy palec. To jest taki, taki tak jak na moją rękę, na moje palce może.
I tak to wygląda. Pokażę. Tak to wygląda. I będę robić jeszcze trzeci. Mam zamysł zrobić te, to okrążenie cieńsze, po prostu cieńsze, a tutaj poszerzę. I później zrobię ten element pośrodkowy, który no, zdobi ten pierścionek. No tyle chciałam wam pokazać, spotkać się z wami i na tym skończę. I po prostu dziękuję za oglądanie, za jakieś lajki, na które czekam. I życzę wszystkim wszystkiego dobrego. Do widzenia.